Tutaj Rafał.
A tutaj Ania.
Witam Was serdecznie na kanale. Dzisiaj chcemy pokazać Wam grę Beczka Śmiechu.
Beczka śmiechu.
Beczka Śmiechu od wydawnictwa Tref. No i Aniu, co tutaj mamy w grze? Pokażesz nam? Jakie są rzeczy w grze? Co dostaniemy?
Kostki, karty, beczkę
I wszystko.
i wszystko.
No i dobra, i co? Każdy wybiera sobie dwie kostki. A, i co jeszcze ma?
I mamy instrukcję jeszcze.
Dobrze. Co każdy dostanie na początku gry?
Karty.
Karty. Trzy karty z zadaniami. Te zadania są bardzo różne. I dostaniemy jeszcze
Kostki.
kostki. Na środku kładziemy beczkę.
Aha.
I Aniu, powiedz, jak się gra. Co trzeba zrobić najpierw?
Trzeba odkryć zadanie.
Tak?
Trzeba wyrzucić takie kostki, jakie są tutaj pokazane. I trzeba zrobić to, co jest narysowane na zadaniu. Tak samo z drugim zadaniem.
Tak? No. I jak zrobimy zadanie, wychodzę, wystają, to trzeba zrobić, co jest na zadaniu.
Aha.
No i jak zrobimy to, tu ja mam na przykład 3 razy podrzuć i złap kostkę, czyli muszę raz, dwa, trzy. A ty jakie byś miała mieć zadanie na przykład?
Miałam koko, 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 koko.
Udawać kurę. No i dobra, jak zrobimy wszystkie swoje trzy zadania, to co trzeba zrobić? Szybko, które zadanie?
Te.
Te, które jest na wierzchu, tak?
Aha, ale jeśli nie wyrzucimy te, to trzeba wziąć srebrny.
Mhm. Srebrny, jak ktoś weźmie złoty, to pierwszy to dostaje złoty.
Kto Aha, a kto drugi, ten dostaje srebrny albo brązowy.
A trzeci brązowy, tak?
Aha.
I wszystko?
Tak.
Tak wygląda gra, bardzo prosta. Mamy dużo zadań, dużo kart. Mamy różne, różne zadania, mamy do wymieniania, do jakichś zręcznościowe, do udawania. I powiedz, Aniu, ładnie zrobiona gra, podoba ci się gra?
Aha.
Co ci się podoba w tej grze?
Beczka taka.
No, jest fajnie zrobiona, duża, taka solidna beczka na kości. Co jeszcze fajnego? Śmieszna jest gra?
Śmieszna, taka fajna i trochę taka super, bo ja czasami lubię w nią grać, bo jest taka fajna i taka, wiesz, lubię zadania te, co są pokazane na kartach, bo są takie śmieszne, ale też lubię, jak się wrzuca na czas takie kostki.
Aha. No, fajne. Jest fajna zabawa, jak widzicie, bardzo się przyjemnie w to gra, jest dużo śmiechu, zabawy, także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego prezentu dla takich dzieci jak ty, tak? I dla rodziny, żeby pograć, no to beczkę śmiechu polecamy.
Aha.
Polecamy. Także na dziś to wszystko. Zapraszamy Was serdecznie na kolejny odcinek. Pomachamy Aniu. Pa, pa. Cześć.
Pa!